Cześć, nazywam się Krystian Smok, reprezentuję firmę Drago24, firmę, która jest absolutnym liderem na Dolnym Śląsku w wymianie szkodliwych źródeł ciepła na te ekologiczne. Sprzedajemy, montujemy oraz serwisujemy wszystkie nasze urządzenia. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, do zostawienia lajka, skomentowania. Wszystkie linki użyte w filmie mamy w opisie, także zapraszam do kontaktu z nami, do zakupów u nas w sklepie. Zapraszam na film. Kocioł Kepo, kompaktowy kocioł na pelet serbskiej produkcji, występuje w mocach 15, 20, 25 kW. Dzielimy go na dwa modele. Na model MC, czyli Manual Cleaning, koszyczek czyścimy ręcznie za pomocą odkurzacza, i Automatic Cleaning, czyli dno koszyczka, w którym spala się pelet, się otwiera, popiół spada do popielnika i tak wygląda czyszczenie. Główne elementy tego kotła to wymiennik kotła, zintegrowany zasobnik na pelet oraz wbudowany podstawowy zestaw hydrauliczny w środku kotła, który pozwoli nam podłączyć ten kocioł bezpośrednio do każdej instalacji. Jest to podstawowy układ, który zawiera naczynie przeponowe. Jeżeli instalacja jest powyżej 5-6 grzejników, zalecamy to naczynie dołożyć na instalację. Wcześniej powiedziałem, że kocioł pracuje w trzech mocach. Jednak pracuje on w zakresie 5-15 kW, 5-20 kW oraz 5-25 kW. Dzięki takiemu zakresowi pracy, modulacji kotła możemy go zamontować w mieszkaniu, które ma 60 m2 bądź w domku jednorodzinnym do 300 m2. Urządzenie idealne do małych, ciasnych kotłowni. Dzięki swoim gabarytom możemy go wcisnąć prawie w każde pomieszczenie. Jeżeli masz grzejniki, boiler, zasobnik na ciepłą wodę użytkową, oczekujesz prostego, sprawdzonego rozwiązania, ten kocioł jest idealnym rozwiązaniem. Podstawowe pojemności zasobnika na pelet to przy modelu 15 kW jest 40 kg, przy 20 jest to 62 kg, przy 25 75 kg. Starczy to mniej więcej na pół tygodnia. Jeżeli byłoby nam mało, możemy zakupić nadstawkę. Nadstawkę, którą montujemy tutaj nad kotłem i wtedy zagwarantujemy sobie zasyp o 50 kg większy. Jeżeli to byłoby jeszcze mało, a mamy na tyle miejsca w kotłowni, możemy postawić zbiornik wolno stojący, który stoi obok kotła i możemy w nim zmieścić 225 kg peletu. Podajnik zewnętrzny zrzuca nam paliwo do zbiornika zintegrowanego. Bardzo solidny, trwały silnik, znany nam od innych producentów. Jest to element naprawdę sprawdzony. W tym zbiorniku, kotle, w tej jednostce znajdują się czujniki poziomu paliwa, które powiedzą nam o tym, że pelet się skończył. Jednak nie wybierając peletu z tej rury podającej. Po ponownym zasypie nie musimy napełniać ślimaka peletem, możemy od razu odpalić, uruchomić urządzenie. Kocioł jest kompaktowy, ale ma jeden poważny minus. Można go zamontować do ściany z prawej strony. Z lewej strony znajduje się system czyszczenia, wajcha, którą przy każdym zasypie najlepiej poruszać. Dzięki tej czynności drapiemy wymiennik w środku za pomocą sprężyn, które oczyszczają płomieniówki z popiołu i różnych nalotów. To wszystko spada do wyczystki, która też się znajduje po lewej stronie. No i po lewej stronie też mamy automatykę, płytę palenia, gdzie podłączamy wszystkie przewody, czujniki, także tam wskazany jest dostęp. W miarę możliwości tutaj też można byłoby zostawić parę centymetrów, ale na upartego można wszystkie czynności przeprowadzić z tej prawej strony. To, co lubię w tych małych, kompaktowych kotłach, to nisko usytuowane wyjście spalin o małej średnicy. Dzięki temu ułatwia nam to montaż w tych ciasnych pomieszczeniach. W naszej firmie zdecydowaliśmy się na kocioł MC, czyli Manual Cleaning. To było bardzo ryzykowne po tym, jak wcześniej mieliśmy tutaj kocioł z palnikiem samoczyszczącym. Bałem się o to, że w ferworze walki z obsługą klienta nie będzie komu tutaj czyścić tego palnika i często będzie występował jakiś błąd albo alarm. Okazało się zupełnie inaczej. Kocioł po poprawnych regulacjach wydmuchuje praktycznie wszystko z tego palnika i naprawdę nie mamy z tym żadnego problemu. Możemy spokojnie obsługiwać klientów w sali sprzedaży. Testowaliśmy tutaj bardzo wiele peletów, nawet takie, o których nie chcę tu mówić i nie chciałem patrzeć, co tam się dzieje z tym kotłem. Wszystko spalał, jednak najlepsze wyniki i najlepsze osiągnięcia miał na tym pelecie A1. Jedyną usterką, błędem w zasadzie od momentu, kiedy go uruchomiliśmy, było to, że zabrakło nam paliwa. Kocioł pracuje z buforem o pojemności 1000 litrów.
Świetnie nam się to rozwiązanie sprawdza. Producent umożliwia taki wybór schematu. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Z minusów jest to, że nie można sterować pompą za buforem. Kocioł nie steruje pompą, która idzie bezpośrednio na instalację. Steruje nią regulator pokojowy, który jest bezpośrednio do niej podłączony i ona rozłącza pompę w momencie, kiedy temperatura w pomieszczeniu zostanie osiągnięta i włącza, kiedy jest potrzeba grzania. To jest bezproblemowe też rozwiązanie. Wszystko spełnia swoją rolę. Bufor nagrzewa i instalacja rozbiera. Tutaj mamy zawór temperaturowy potrzebny do ochrony powrotu, żeby woda o zbyt niskiej temperaturze nie trafiła nam do rozgrzanego kotła. Jest to bardzo rzecz potrzebna i jest to jedna z tych rzeczy, która jest potrzebna poza tym zestawem hydraulicznym, który oferuje kocioł w środku. Zachęcam do montażu takiego kotła, który współpracuje z buforem. Wystarczy spojrzeć u nas, jak to wygląda. Odpaliliśmy kocioł 6 marca 2021. Dzisiaj mamy 8 maja 2021 i mamy na liczniku 130 rozpaleń na 204 godziny pracy. Ilość nieudanych zapłonów 0. Wiadomo, kocioł rozpala się i wygasza automatycznie. Jest to już zupełny standard na naszym rynku. Chyba już są niepotrzebne pytania, czy ten kocioł automatycznie się rozpala. Odpowiada za to żarnik, który znajduje się tam na dole w koszyczku i rozpalanie trwa dokładnie 3,5 minuty, włącznie z podawaniem paliwa i rozpalaniem, rozżarzaniem. Jest to niesamowicie szybko. Z komina podczas pracy wydobywa się tak naprawdę papierosowy dymek. Można to sprawdzić na naszym tutaj przykładzie. Zaś pod samą komorą spalania jest duży pojemnik na popiół. Pojemnik na popiół, do którego nie zaglądaliśmy od momentu uruchomienia tego kotła. Wspominałem o tym, kiedy to było. Dzisiaj mamy 8 maja. Palimy peletem A1. W międzyczasie się trafiło coś gorszego, ale no proszę zobaczyć, jest to popiół, który jest gradacji mąki. Możemy go śmiało wysypać na kwietnik, bo przecież popiół po pelecie to świetny nawóz do różnych roślin. Kocioł jest bardzo prosty w obsłudze i taki też ma sterownik. Nie ma żadnego przerostu formy nad treścią. W zasadzie po poprawnej regulacji przycisk on-off służy nam do jego obsługi. Możemy tutaj podejrzeć podstawowe parametry pracy kotła. Możemy sobie <laughs> zmienić Tapetę tego wyświetlacza jest bardzo czytelny, przyjazny dla użytkownika. Wszystkie informacje są na widoku, nie ma komplikacji. Tak jak mówiłem, prostota tego kotła idzie w parze z prostotą automatyki. Jest to naprawdę godny polecenia element. Ten kocioł też możemy wyposażyć w moduł internetowy, dzięki któremu zapewnimy sobie jego sterowanie z każdego miejsca na świecie. Taki modem internetowy kosztuje 824 zł brutto. Na razie jest tylko na Androida i można go pobrać z sklepu Google Play. Aplikacja nazywa się Kepo. Jeżeli interesuje Cię tego typu urządzenie, nie zakupujemy go na pierwszym portalu aukcyjnym, jaki znajdziemy. Tutaj odwołuję się do firmy Wentor, jest to importer tego serbskiego producenta. Na stronie właśnie Wentora możemy znaleźć wszystkich przeszkolonych instalatorów, możemy tam zadzwonić, dopytać i w momencie, kiedy zostanie zainstalowany ten kocioł przez takiego instalatora, to on pełni pieczę tutaj serwisową nad nim, odpowiada nam na pytania, jeżeli takie mamy. W momencie jakiejś usterki, awarii jest, wymienia część, a po okresie, po gwarancji przyjeżdża na przeglądy roczne. Przeglądy roczne to jest bardzo ważna sprawa. Jest to sprzęt dość drogi, usługa modernizacji wymiany jest droga. Przegląd kosztuje jedyne 300 zł. Jakbyśmy sobie to
Podzielili na 12 miesięcy, no to musimy doliczyć do każdego miesiąca 25 zł.
kosztu ogrzewania. Także zachęcam do zakupu i instalacji tego typu urządzenia poprzez profesjonalną firmę, która kręci się tylko w Twoim regionie. Nie jest to jakaś jednoosobowa działalność, która działa w całej Polsce, albo nie kupujesz i nie montuje go szwagier, który ma pojęcie rzeczy i zamontował w życiu kilka kopciuchów. Montując poprzez szwagra właśnie możemy mieć w podświadomości, że coś jest nie tak, że spalamy za dużo. Eliminujemy tego typu rzeczy i bierzemy profesjonalną firmę, która ma fach, pojęcie i zrobi to szybko, czysto i się żegnamy z tematem, a nie ten temat będzie się ciągnął. Generalnie na temat tego kotła nie mam już więcej do powiedzenia. Starałem się wyszukać plusów, jak i minusów. No, było tego niewiele, może coś próbowałem znaleźć na siłę, ale powstał bardzo dobry film Tomka z Wentora. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. On tam bardzo szeroko i bardzo obrazowo całą sprawę nam wyjaśnia. Kocioł pracuje stabilnie, nie dostarcza nam emocji żadnych zupełnie, a to chyba dobrze, bo nie absorbuje naszego czasu. Możemy się zająć obsługą klienta, tą całą papierologią tego wszystkiego, żebyście mieli wszystkie dokumenty przygotowane do pobrania różnego typu dotacji. Także bardzo polecam ten produkt. Będziemy go mieć w ofercie i jest to super proste rozwiązanie na każdą kieszeń. Nie obciąży nadmiernie Twoich finansów. Także subskrybuj nasz kanał, zostaw lajka, komentuj, pisz, dzwoń. Sprzedajemy, montujemy, serwisujemy wszystkie nasze urządzenia. Także zapraszam, na razie.